I pół lat.
lat.
Mam jeszcze tatę i mamę. No właśnie.
To ja decyduję, co jest.
A ile masz lat?
Ja mam dziewięć, a
Łe, ja też, ja też chcę mieć dziewięć lat, ale nie mam.
ty ma... No to ile ma?
A, a jak, a ja, a jak fajnie jest w tej klasie? Jak fajnie?
No nie wiem, no nie wiem, bo ty nie chodzisz do mojej klasy.
No wiem, ale...
I nie chodzisz do mojej szkoły.
Ale mnie wystraszyli, o Boże!
Wam heady trafiło?
A wiecie, jaka jest naj, naj, najtrudniej, najłatwiejsza broń w C M S-ie? Co, co trudno zabić człowieka ją?
Poczekaj, powiedz jeszcze raz.
E, ta jedna broń w C M S-ie jest bardzo słaba i mało H P zabiera. To jaka to jest?
Bo ja ci dałem, ja ci dałem taką broń z czerwonym skinem. Ona jest trochę słaba, ale fajnie, fajnie, że masz czerwonego skina, nie?
No właśnie. E, fajnie wygląda twój znak. Podoba mi się.
Dobra, dam, dam ci coś kolejnego. Myślałem, myślałem, że lepsze będzie, ale nie jest.
Zabił mnie ogniem! Ja cię. No nie, ciebie też zabił, tak?
No.
A wiesz, że jedna broń kosztuje bardzo dużo pieniędzy? Ta, ta, te, ta koło, ta koło A W P, ta koło A W P kosztuje ta broń.
Aha, mówię o skarze, dobra.
Ta, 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 e, ta, ta, P.
Wiem jaka, wiem jaka, wiem jaka.
Jest, że mnie jacyś ludzie, e, jacyś ludzie, koledzy, tacie tutaj są, że z nimi grałem, ale...
Никуда не можно. Можно.
Później było to...
Никуда не можно.
Ej, ksiądz, pokaż kosę. Pokaż kosę, dawaj, pokaż kosę.
Pokaż kosę. Ja też mam, pokaż kosę. O, fajna.
Hello, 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 anybody there? Hello, hello, hello.
Halo?
Hello, anybody there? Hello.
Nie do ciebie to było. Do kogoś. Ale co on robi w ogóle? Wszyscy mają dupy. Też mam. Ale z tym wężem. To ja. No, to ja. Z tym wężem. Ha. Kolega. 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 Odezwij się.
Zaprosił cię.
Gdzie jest mój kolega?
Jeszcze nie dołączy jak już.
Kolega.
Przestań gość.
Oh my god, look the Snoop, man, look the Snoop. Oh my god.
Kolega. Kolega, wysłałeś, czy jeszcze jesteś? Powiedz coś. Jak zginąłeś, to znaczy, że cię nie ma, a jak wysłałeś, chyba jesteś, albo że wysłałeś, to cię nie ma. Ja, ja myślę, że wyszedł i go nie ma właśnie. Ja tak myślę. Mój kolega chyba wyszedł. Mój kolega wyszedł.
Pokaż kosę. Ja też mam, pokaż kosę. O, fajna.